Swoją firmą prawdopodobnie nie zarządzasz na czuja, a więc dlaczego, jeżeli chodzi o Twoich pracowników, to polegasz w dużej mierze na intuicji? To prosta droga do katastrofy. Zacznij zarządzać danymi, a nie emocjami. I nie potrzebujesz do tego żadnych skomplikowanych systemów. W każdej firmie możesz praktycznie za darmo wdrożyć podstawowe dwa albo trzy wskaźniki, takie jak na przykład satysfakcja klienta, czas realizacji podstawowego zadania albo produkcji, liczba poprawek, reklamacji albo inny sposób na mierzenie jakości. Więc przygotuj trzy liczby, które powiedzą Ci więcej o produktywności Twoich zespołów, więcej niż godzinne rozmowy z nimi. Jeżeli chcesz budować mocne i zaangażowane zespoły w Twojej firmie, to obserwuj mój kanał. A jeżeli interesuje Cię to, jak strategicznie zaplanować i wdrożyć pomiary produktywności Twoich zespołów, to skontaktuj się ze mną, a ja zobaczę, jak mogę Ci pomóc.